Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Max Peliński naszym dzisiejszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Max, powiedz mi, jak zaczęła się twoja przygoda z siatkówką? Tak mniej więcej od początku, z jakiego klubu pochodzisz, jak wyglądały twoje początki?
Jasne, też na wstępie chciałbym bardzo zaznaczyć, że bardzo mi miło, że mogę udzielić takiego wywiadu tutaj. Bardzo się cieszę. I tak, no zaczęło się wszystko tak naprawdę, jakby od zawsze gdzieś tam od małego lubiłem tą siatkówkę. Czy to na WF-ie, czy to gdzieś na jakichś wakacjach rodzinnych, gdzieś ten sport był taki naprawdę fajny. I wszystko zaczęło się w momencie, kiedy do Kępna przyjechała pewnego momentu Skra Bełchatów, żeby otworzyć projekt tam szkółek. I zaczął się w Kępnie projekt TG Sokół. I wtedy postanowiłem, że może spróbuję, bo jak każdy, to jak większość młodych chłopaków grałem jeszcze w piłkę nożną, ale wtedy stwierdziłem, że może spróbujemy w tą siatkówkę, zobaczymy, jak to będzie. Więc zapisałem się na pierwsze zajęcia i w sumie tak to się zaczęło. Też od razu gdzieś tam po pierwszym tygodniu w ogóle poczułem się jak zaczarowany. Tak jakby ta siatkówka od razu tak szybko uderzyła, że pomyślałem, że to jest to, co chcę robić. I też trener wtedy w Sokole, Paweł Ruszkowski, zauważył moją gdzieś tam jakieś naturalne predyspozycje, czy i talent i tak to się wszystko zaczęło. I potem po tym roku spędzonym w Kępnie, gdzieś też za namową trenera i po wspólnej rozmowie z rodzicami podjąłem taką decyzję, żeby zrobić ten krok dalej, żeby się rozwijać w siatkówce. I wtedy przyszedł czas i etap Akademii Talentów Jastrzębskiego Węgla, gdzie spędziłem 5 lat i naprawdę patrząc teraz z biegiem czasu, to był to też strzał w dziesiątkę.
No a potem trafiłeś do Ligi Niemieckiej. Czy to był ciężki dla ciebie okres i ciężki proces przenieść się z Polski do Niemiec i tam zacząć karierę w Niemczech?
Myślę, że nie był tak bardzo ciężki, ponieważ mieszkając już od małego, gdzieś tam od wczesnych lat samemu, ten jakby proces, ten przejście do jakby mieszkania samemu nie było takie trudne, ale wiadomo, że ten pierwszy miesiąc szczególnie musiałem poświęcić na taką dobrą aklimatyzację się tutaj, bo jednak to jest nowe państwo, ale naprawdę zostałem gdzieś tutaj też bardzo dobrze przyjęty, mamy super trenera i wszystko to, i jakby ten proces tutaj aklimatyzacji wszedł bardzo swobodnie.
A powiedz mi doświadczenia właśnie z Ligi Niemieckiej. Jak wygląda życie i trening tam, a w porównaniu do tego, co widziałeś w Polsce?
Myślę, że w większości klubów te treningi, w tych większości klubów tych profesjonalne treningi wyglądają podobnie. Jest to trening na hali, trening siłowy, ale co na pewno rzuca mi się w oczy, to jest czasami podejście trenera, szczególnie jak gramy 6 na 6. Czasami są te szóstki trochę rozgrywane w inny sposób niż rozgrywałem w Polsce. Są jakieś nowe metody, że czasami trzeba sobie spojrzeć na tablicę albo się dopytać kolegi, co my teraz tutaj robimy, bo naprawdę czasami są to nowe rzeczy, ale tak jak mówię, no w większości te treningi są naprawdę bardzo podobne. Też mamy dużą intensywność teraz, bo rozgrywamy mecze co 4 dni. Także też tych treningów jest trochę mniej, bo jest mecz, dzień odpoczynku, 2 dni treningu, z powrotem na boisko meczowe, także tak to wygląda.
A przyjęcie kibiców i drużyny tam na miejscu w Niemczech?
Muszę powiedzieć, że naprawdę nie, ale muszę powiedzieć, że naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony, jak mnie kibice przyjęli, ale też ogólnie cała drużyna.
Były jakieś zgrzyty? Nie, nie było zgrzytów żadnych.
I też co rzuca mi się w oczy, to jak kibice reagują na pozytywne przyjęcie, na jakąś dobrą obronę, bo ja jako libero, jako ta osoba w innej koszulce na boisku niestety punktów nie mogę zdobywać, więc jeżeli gdzieś tam podbiję jakąś ciężką piłkę, czy dobrze przyjmę i dostanę tak i usłyszę naprawdę gdzieś tam jakieś wiwaty, to jest to naprawdę takie pokrzepiające i miłe.
Pytanie o powrót do Polski. Rozumiem, że ten moment jeszcze się nie zbliża.
Zobaczymy jak to będzie. Ja się też staram skupiać na tym, co jest tu i teraz, żeby gdzieś tam też nie wybiegać tymi myślami gdzieś za bardzo i się skupić na tym, żebym z każdego treningu się, na trening się rozwijał gdzieś o ten 1% chociaż i zobaczymy. No jeżeli uważam, że jeżeli będę dobrze pracował, dobrze się pokazywał, to te oferty gdzieś się zaczną pojawiać, ale nie zamykam się też na Polskę w 100%.
Jeszcze nie czas na powroty, rozumiem. Powiedz mi również, aktywnie wspierasz tutaj lokalne nasze podwórko, jeśli chodzi o siatkówkę, również rozwój młodych talentów. Akademia Wolej Bral, tam też 5 groszy swoje zostawiasz. Na czym polega twoje wsparcie właśnie dla młodych siatkarzy tutaj w Kępnie, w okolicach, w Bralinie, w Wieruszowie?
Ja się bardzo w ogóle cieszę, że powstała taka inicjatywa w naszym regionie. Jest to naprawdę super projekt i miałem tą możliwość pomagania w treningach, kiedy już jakby zakończyłem swój sezon i mam ten okres tak zwanego off-seasonu, to staram się już jakieś moje takie małe doświadczenie gdzieś tam tym dzieciom czy tam wszystkim osobom w akademii przekazywać, aby zachęcać ich do tego sportu, do sportu, jakim jest siatkówka, bo naprawdę Jest to naprawdę piękny sport i bardzo też rozwija, więc na tym myślę, że polega moja rola, żeby wspierać i pokazywać pewne elementy techniczne i zachęcać, żeby ten sport jak najwięcej osób uprawiało.
A twoim zdaniem jest szansa na duży rozwój tych dzieciaków, i nie tylko dzieciaków i młodzieży w naszym regionie bez konieczności od razu wyjeżdżania, tylko tu na miejscu mają szansę tutaj doszkolić się, jeśli chodzi o siatkówkę, w jakiś sposób większy niż w szkole na przykład?
Ja myślę, że jak na pewno na szkołę to jest bardzo super inicjatywa i może dać naprawdę dużo, ponieważ z tego, co wiem i wiem, jakie są plany tej akademii, to naprawdę może tutaj powstać fajny ośrodek, gdzie dzieci i młodzież będą miały szansę zdobyć te bardzo ważne podstawy siatkarskie i też później będą mogli się też rozwijać nawet na boiskach drugiej ligi, z tego co słyszałem, także jest to naprawdę, można zaliczyć tutaj fajny ten proces nauki połączony z późniejszym rozgrywaniem meczów.
Wiesz, do tej pory Kępno to nie był ośrodek taki, w którym dominowała siatkówka, a teraz coś zaczęło się ruszać. I jeśli młody człowiek lat 10 <laughs> albo 8 albo 11 ma dylemat, czy piłka nożna, czy siatkówka, czy może koszykówka, dlaczego akurat siatkówkę mieliby wybrać?
Ja myślę, że to jest najbardziej taki zespołowy sport, gdyż uczy nas naprawdę polegania na swoich kolegach czy tam czy koleżankach z drużyny. I daje naprawdę wiele możliwości. No ja gdybym nie poszedł w tą siatkówkę, to prawdopodobnie teraz bym nie siedział tutaj, nie mógł dawać wywiadu i też nie poznałbym wielu fantastycznych ludzi. I naprawdę też Akademia, patrząc jakie osoby to tworzą, daje super możliwości i naprawdę warto spróbować, bo może to się okazać tą częścią naszego życia, którą chcemy robić do końca i może nam naprawdę sprawiać wiele radości i też możemy coś osiągnąć w tym wielkiego.
Rozumiem, że zachęcałbyś, żeby jak w najmłodszym wieku zacząć próbować siatkówkę, czy to jest jakaś różnica, czy 8 może za szybko, ale 10-12 to jest taki odpowiedni chyba wiek na jakieś tam początki.
Tak, myślę tak, że
Czyli spokojnie można się w takim wieku zgłosić już do akademii na przykład.
jak najbardziej. Myślę, że tak i też naprawdę im szybciej, tym lepiej, ale też znam wiele przypadków, gdzie te osoby zaczynały bardzo późno, a osiągnęły poziom nawet można powiedzieć, że światowy, także droga
Późno, późno, czyli ile lat miały?
I ja zacząłem w wieku 14 i to też było, słysząc od chłopaków, było późno, ale też słyszałem historię, że chłopaki zaczynali w wieku 17 lat i osiągnęli naprawdę wysoki poziom, także wszystko zależy też od tego, jakie będzie się miało podejście, jak się będzie pracować i się rozwijać.
A do kogo skierowana może być akademia? Czy każdy może przyjść, spróbować? Co byś zachęcał, żeby każdy, kto ma ochotę pograć w siatkę i sprawdzić się, może się pojawić na zajęciach? Ewentualnie potem te talenty są w jakiś sposób wyłuskiwane?
Oczywiście, oczywiście, że każdy może spróbować. Ja też jestem tego przykładem, że naprawdę uprawiałem piłkę nożną, poszedłem na jeden trening i zaskoczyło, także myślę, że to jest dla każdego. I też każda grupa jest dostosowana też poziomem, więc jeżeli gdzieś tam na początku się nie będzie odnajdywało, to spokojnie można sobie to nadrobić, także akademia jest dla każdego.
Dla tych, którzy mają ochotę na wielką karierę, albo nawet gdzieś karierę za granicami, powiedz mi, ile tak trwało mniej więcej. Mówiłeś, że zacząłeś w wieku lat 14, a do momentu, w którym trafiłeś do Ligi Niemieckiej, to ile lat upłynęło, plus minus?
Plus minus 6, to będzie około 6 lat, bo
Czyli 6 lat ciężkiej pracy i jesteś w Niemczech.
no można tak powiedzieć.
Czyli te 6 lat to nie jest dużo, więc zachęcamy wszystkich do spróbowania tego. Warto spróbować, ewentualnie ktoś może uznać, że się do tego nie nadaje, a woli piłkę nożną na przykład.
Oczywiście, oczywiście, każdy musi znaleźć swoją niszę.
Zachęcamy też wszystkich oczywiście do zerkania na wszelkiego rodzaju informacje, do szukania informacji o Akademii Volley Bralta. Można się zapisać, są grupy treningowe, są zajęcia w różnych grupach wiekowych również. A teraz jeszcze wróćmy do Ciebie. Masz jakieś marzenia <laughs> sportowe? Nie wiem, co Ci się marzy. Reprezentacja Polski, Liga Mistrzów, może coś zupełnie innego.
No, moim największym marzeniem jest grać w Plus Lidze i myślę, że to nie będzie jakieś duże zaskoczenie.
Mhm.
Ale co przyjdzie przy tym, to będą naprawdę rzeczy niesamowite. Jeżeli będzie mi dane kiedyś założyć koszulkę reprezentacji, to będzie to spełnienie największych snów i marzeń, ale też tak jak mówiłem, skupiam się też na tym, żeby sezon na sezon te moje umiejętności polepszać i myślę, że to też jest dzięki temu będzie można osiągnąć dobry, dobry poziom w przyszłości.
A zakładając, że kiedyś wrócisz tutaj do Polski i zagrasz w naszych klubach, masz w planach potem po ewentualnym zakończeniu kariery zająć się szkoleniem młodzieży, czy ty poszedłbyś w zupełnie niesportowe okolice.
A myślę, że to może być nawet jedno też z moich sportowych marzeń, bo naprawdę po tym krótkim dosyć okresie czasu spędzonym w pomaganiu na treningach w akademii, naprawdę sprawiają mi to wielką radość i już nie mogę się, można powiedzieć, doczekać, aż gdzieś ten sezon się może zacznie już powoli kończyć i będę mógł planować treningi w akademii.
Maksymilian Peliński prosto z Ligi Niemieckiej dla nas udzielał tego wywiadu i zachęcamy oczywiście jeszcze raz bardzo gorąco do korzystania, do spróbowania z tego, co dawać może wszystkim siatkówka. Więc zachęcamy wszystkich młodych z naszej okolicy. Volejbral z otwartymi rękoma czeka na wszystkich w różnym wieku. A Maksymilian jest najlepszym przykładem na to, że można zacząć w wieku lat 14 i po 6 latach ciężkiej pracy wylądować w poważnej niemieckiej lidze.
Dokładnie.
Czekamy w takim razie na Ciebie tutaj w Polsce na żywo i również gorąco Cię już tu zapraszamy. Plany jakieś powrotu, mówię nie na stałe, tylko na święta już tam gdzieś w głowie są, czy nie ma?
Dostaliśmy kalendarz i to będą moje pierwsze święta poza domem. Także tak, ale uda się zjechać na Sylwestra.
Czyli brak czasu.
Także
Czyli Sylwester będzie w Polsce.
Sylwester będzie w Polsce.
I oczekujemy Maxa właśnie na Sylwestra w Polsce. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również, dziękuję pięknie.
Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.